Witaj piątku piąteczkowy, na wypoczynek już każdy jest gotowy. Ale zanim zaczniesz to wypoczywanie, czeka cię solidne pracowanie. Otwórz swe książeczki, drogie dziecko. I rymy się skończyły, więc do roboty, bo nie mam siły. Dzień dobry. Książeczki przygotuj takie, jakie widzisz. Pamiętaj, że dzisiaj czeka na Ciebie również dyktando. Dyktando jest w WordWallu, więc myśl uważnie i możesz je zrobić tylko jeden raz. Będę rozliczała, kto zrobi, kto nie zrobi. I oczywiście staraj się, żeby było wszystko poprawnie, poprawnie, poprawnie ortograficznie. Spotykamy się dzisiaj o 10:50, pierwsza grupa, i 11:50, druga grupa. I uwaga, dzisiejsze konsultacje są odwołane. Muszę jechać do szkoły, więc nie będzie dzisiaj konsultacji. Najbliższe konsultacje dopiero w poniedziałek. A teraz przechodzimy do lekcji. Ta karteczka przed Tobą to początek pracy. To wklejka numer 3. Znajduje się w zeszycie w linie, w zeszycie do polskiego. Jeżeli nie wiesz, jakie wyrazy się tutaj poukrywały, a są to wyrazy z literą Ż, albo RZ, albo Ż z kropką, sprawdź. Na pewno to będzie Ż, tylko teraz pytanie, jakie? To czy to? Pamiętaj, żeby podkreślić wyrazy z RZ wymiennym, czyli na przykład dworzec na dworcu, więcej nie powiem. Pokoloruj pola, na których są podkreślone wyrazy. I tyle. Koniec pracy, jeśli chodzi o ortografię w zeszycie, bo dyktando, mam nadzieję, będzie zrobione albo już jest zrobione. Dziś samodzielnie, podobnie jak w tym tygodniu codziennie, wykonasz zadania w książce do matematyki.
Strona 52, 53. To są zadania obowiązkowe, tak jak wszystkie, które Ci pokazuję. Prawie wszystkie. Niestety, ale dobrze. <clears throat> Zadanko pierwsze. To są takie magiczne kwadraty, w których masz... Oczywiście nie słuchaj mnie, jak wiesz, co masz robić na tych stronach, tylko rób samodzielnie, a potem sobie sprawdź. To są magiczne kwadraty, w których są na niebieskiej kuleczce i żółtych polach zapisane czynniki. A już każde dziecko powinno pamiętać, że czynnik, czynnik to liczby w. Wykonaj kolejno działania i zapisz iloczyny na zielonych polach według wzoru. 6 razy 8 równa się 48. Dalej, zgodnie ze wskazówkami zegara. 6 razy 1 równa się tik-tak, tik-tak, 12. 13. 7? Nie! 6 razy 1 to oczywiście 6. Dalej, 6 razy 2 to tik-tak. 6 razy 3 to myk, myk. 6 razy 4 to bum, bum. I tak dalej. Pierwszy kwadrat, drugi kwadrat, trzeci kwadrat. Koniec. Tajemnica, mam nadzieję, rozwiązana. W zadaniu drugim pomóż mamie obliczyć, ile kupiła bratków. Masz skrzynki, po ile sadzonek jest w każdej skrzynce. Zapisz działanie, zapisz odpowiedź. W zadaniu trzecim skorzystaj z naklejek. Tak, tak, będzie Ci łatwiej, chyba że nie potrzebujesz. To Twoja decyzja. Tutaj zostawiam to dla Ciebie. Ci, którzy mają kłopociki jeszcze, to naklejki wyjmują, będzie łatwiej. Ci, którzy potrafią, są pewni siebie, proszę bardzo, nie musisz wykorzystywać naklejek. Tutaj masz 9 skrzynek i tym razem musisz wykonać działanie odwrotne do mnożenia, czyli dzielenie. Tyle tylko podpowiem. 45 żonkili trzeba po tyle samo rozmieścić w 9 skrzynkach. Zapisać działanie, zapisać odpowiedź.
W zadaniu czwartym przy kropkach znajdują się zadania. To zadanie również możesz wykonać przy użyciu naklejek, ale wolałabym, żeby najpierw spróbować zrobić to samodzielnie, pomyśleć i zapisać tutaj prawidłowe obliczenia. Przeczytaj zadanie, pomyśl, jakie pytanie do tego zadania można ułożyć oraz zapisz działanie. Nie musisz pisać odpowiedzi. Wystarczy, że wymyślisz pytanie oraz zapiszesz działanie. To samo z drugim. Przeczytaj zadanie, pomyśl, jakie pytanie możesz zadać, ułożyć do tego zadania, zapisz je tutaj. Jeżeli będzie bardzo duży kłopot, to otwórz naklejki i spróbuj dopasować pytania do zadania i odpowiednie działania. Tak się umówmy, że najpierw próbujesz samodzielnie, a potem dopiero korzystasz z naklejek, jeżeli będzie jakiś kłopot. Zadanie piąte pozwolę sobie pominąć milczeniem. Wszystko jasne. Zadanie szóste. Przeczytaj tekst i masz test. Trzeba otoczyć pętlami poprawne odpowiedzi. Po prostu. Tylko uważnie czytaj każdą, bo tutaj mogą być jakieś piłki zmyłki. Jeśli chodzi o matmę, to zapraszam Cię jeszcze na stronę 69, ponieważ 68 już powinna być zrobiona. Przeczytaj zadanie 15. Zwróć uwagę na rysunki, na podpisy przy rysunkach. Odczytaj z tych rysunków, ile kilogramów ważą owoce w miskach. Następnie oblicz, ile razem ważą banany i śliwki. Gdyby ktoś nie wiedział, to to są banany, a to są śliwki. Następnie oblicz, ile kilogramów razem ważą jabłka i gruszki. To są jabłka, to są gruszki.
Następnie oblicz, ile kilogramów razem ważą wszystkie owoce. Proste? Oczywiście. Zadanie 16. Dla wszystkich fanów i fanek balowania. Mam nadzieję, że miło wspominacie tegoroczny bal karnawałowy i tańce hulańce. Oby. Na królewskim balu wraz z parą królewską i królewiczem bawiło się wielu gości. 18 dam dworu, książęta, księżniczki, rycerze królestwa. Oblicz, ilu gości przybyło na ten bal. Pomyśl, jakie działanie tutaj pomoże Ci w tych obliczeniach. Zapisz. I jeszcze jedno. Ile razem osób bawiło się na królewskim balu? Zwróć uwagę. O co pytają w pierwszym pytaniu? Co trzeba tu policzyć? A co trzeba tu policzyć, bo to będą dwa różne obliczenia, tyle powiem. I zadanie 17. Podobne zadanie znajduje się dzisiaj w Ćwicz Mózg. Więc polecam zrobić dzisiaj i to zadanie oraz zadanie z Ćwicz Mózg. To są bardzo podobne zadania, więc trzymam kciuki i wierzę, że dasz sobie radę. Podczas naszego połączenia online będziemy dzisiaj zajmować się podręcznikiem i kartami ćwiczeń oraz zeszytem. I dzisiaj na pewno już z zeszytu skorzystamy. Otwórz przed lekcją online podręcznik na stronie 62, 63 i 64. O, jeszcze tej jednej. Postaraj się przed spotkaniem przeczytać ten tekst Pawła Beręsewicza, Kto zjadł sałatę. Mam nadzieję, że Ci się to uda. W czasie połączenia będziemy wykonywać ćwiczenia ze strony 70 i 74 oraz pracować w zeszycie. Przygotuj sobie również przed lekcją, zapisz lekcja, data, temat i to, co widzisz teraz tutaj na obrazku. Zapisz proszę w zeszycie.
Pamiętaj, że dzisiaj czeka na Ciebie również, o dyktancie już mówiłam, to na pewno, ale czeka na Ciebie również krótki teścik wiadomości wszelkich, które się pojawiły tutaj w lekcjach. I zrób go samodzielnie. A teraz ja mówię do widzenia, do zobaczenia. Pa, pa. No, jeszcze nie takie do końca, papa. Byłam ciekawa, kto wytrwa do końca, kto będzie z niecierpliwością czekał na ćwicz mózg i kolejne dwa zadanka. Kto tu jest? Kto tu jest? Proszę, proszę. Doczekaliśmy się. Dwa zadania są. Odpowiedzi na zadania wpisujesz tradycyjnie na kartce w notesiku w Teams. Powodzenia! I teraz to już jest naprawdę koniec. Udanego wypoczywania. Pa, pa!